W tym momencie macie biznes, który się replikuje. To samo robimy z tej strony. Pomagamy ludziom, pracujemy w zespole i powielamy ten biznes. Bardzo często ludzie pytają się mnie: Piotr, ale jak ja mam zmotywować swoich ludzi? W jaki sposób ja mam im, w jaki sposób po prostu mam ich zmotywować? Ja mówię, wiesz co? Albo moi ludzie nic nie chcą robić. Ja mówię, wiesz, w jaki sposób ich możesz zmotywować? Wprowadź do zespołu kogoś lepszego niż oni sami są, wyprodukuj z tą osobą rezultaty. Wyobraźcie sobie, że ta osoba wprowadzana jest, powiedzmy, albo znajdźcie kogoś w swoim biznesie w głębokości. Najniżej, wiecie w jaki sposób wytworzyć ogień? Na szczycie ogniska podkładamy? Nie! Pod spodem ogniska jedną zapałeczkę dajemy i w tym momencie te parasole się otwierają, ludzie patrzą, że coś się dzieje, idą obroty do góry i są zmotywowani. Jeśli utknąłeś w biznesie, to potrzebujesz robić. I, i w tym momencie oczywiście nigdy nie możesz zapomnieć o osobistym, aktywnym dodawaniu nowych ludzi. Mimo tego, że MonaVie masz jedną osobę w lewą stronę, jedną osobę w prawą stronę, masz naprawdę solidne pieniądze, plus kilka gwiazd pięćset, do niebieskiego kierownika diamentowego potrzebujesz siedem, siedem a, tak zwanych gwiazd pięćset w osobistych liniach sponsorowania. To może być nawet ta osoba. Ta osoba, co jest fajne w firmie MonaVie, opłaca się pracować w głębokość. Stare marketingowe przysłowie mówi o tym, że w szerokości są pieniądze, a w głębokości stabilność. Ale bardzo często ludzie po prostu szli tylko w szerokość i nie pracowali w zespole, ponieważ po prostu nie mogli tego robić, nie opłacało im się to, nie sięgali kogoś. Tutaj można tego typu rzeczy robić. Wyobraźcie sobie, to jest wasza gwiazda pięćset, dlatego potrzebujecie mieć siedem linii tego typu. Przypuśćmy, że dołożyliście osobę, ta osoba wprowadziła jedną osobę, ta dwie osoby, ta w tym momencie trzy osoby. My oczywiście asystujemy tym ludziom, pomagamy im w osiąganiu sukcesu, włączamy ich do systemu. Ten człowiek to jest po prostu wasza kolejna gwiazda. W tym momencie macie nogę tak zwaną A, B i C i to jest coś, co potrzebujecie mieć do czarnego diamenta. Jeżeli macie w tego typu nodze pięćset paczek tygodniowo w nodze A, B i C, to w tym momencie jesteście czarnymi, czarnymi diamentami. W MonaVie, z tego co mi wiadomo, jest około pięćdziesiąt czarnych diamentów. Jak popatrzycie po prostu na, na, na przychody czarnych diamentów, to w tym momencie po prostu a, dużo ludzi mówi, że jest to nieuwierzenia. Firma MonaVie po prostu płaci ludziom bez względu na to, kim są, czy po prostu zakładają krawat do prezentacji, czy nie, a, i płaci im dokładnie tyle, ile są warci na, na tego typu wyniku. Ostatnią rzecz, którą chciałem wam powiedzieć. Pomóż dwóm ludziom, jednemu z lewej, jednego z prawej strony. Jest to hasło, którego ja używam. Albo pracuj przez czterdzieści lat. Pracuj w swoim biznesie na etacie.
Co wybierasz? Dużo ludzi mówi oczywiście, że cokolwiek potrzeba znaleźć, cokolwiek potrzeba zrobić, zrobię, żeby znaleźć dwóch poważnych ludzi. Znajdź trzeciego, jesteś czarnym diamentem. Żeby być czarnym diamentem, siedem gwiazd pięćset, firma nawet zredukowała to trzy. Trzeba pomóc trzem ludziom, żeby osiągać po prostu spektakularne sukcesy w tej firmie. A, yy, trzeba zrobić, trzeba wprowadzić trzech ludzi. Teraz ostatnia bardzo ważna rzecz, którą chciałem Wam powiedzieć odnośnie tego tematu. Kolejny bonus jest to fundusz kierowniczy dla niebieskich i czarnych diamentów, hawajskich diamentów. W tym momencie osiąg-, y, tak zwane dwa i pół procent z puli globalnej, a puli obrotów z całej firmy, a zarabiacie. I jeszcze kolejne centra biznesowe są. Możesz takich dwóch nóg wybudować jeszcze jedną nogę. To samo. W tym momencie ta, ten biznes służy Ci jako noga, e, już zbudowana i takich centrum biznesowych możesz wybudować jeszcze. Firma daje Ci kolejną pozycję. Tak naprawdę trzy tak, tego typu centra biznesowe możesz wybudować ponad swoimi pierwszymi dwoma centrami biznesowymi. Czyli z dwóch nóg możesz zarabiać, y, z planów, z planu binarnego do stu sześćdziesięciu tysięcy dolarów miesięcznie, a cztery razy, cztery razy czterdzieści tysięcy. Są ludzie, którzy w firmie, a, w firmie zarabiają dużo więcej aniżeli to. Wykaz zarobków, y, o tym dokładnie mówi, ale to jest bonus, tak zwana kierownicza prowizja wyrównawcza, który zmienia całkowicie branżę. Jest to plan Unilevel i w tym momencie jest to nowy oddech, a, nowy oddech marketingu sieciowego, biznes dwudziestego pierwszego wieku i ty możesz na tym skorzystać. Dlatego ci wszyscy ludzie, tacy ludzie, którzy patrzą po prostu na MonaVie, mówią o nas, zastanawiają się, co było powodem tego sukcesu, sami chcą to robić, a, i, i po prostu tak naprawdę jest to, jest to coś, co nigdy wcześniej, dlatego firma ukończyła coś, co nigdy wcześniej nie było zrobione. Ja osobiście, ja nazywam się Piotr Mosio, jestem wdzięczny osobie, która przedstawiła mnie do tej koncepcji, że otrzymałem od tej osoby dany telefon i wierzę, że jeśli wy wykonacie działanie z tą firmą, będziecie mogli powiedzieć tak samo. A dla mnie to była najlepsza decyzja, jaką kiedykolwiek podjąłem. Dla wielu moich partnerów a w Polsce, <laughs> którzy odnoszą spektakularne sukcesy, a pojechali do Stanów Zjednoczonych, osiągnęli, a osiągnęli tutaj wiele kierowniczych pozycji z, z wykazu zarobków, a są tym bardzo podekscytowani. To tak samo była najlepsza decyzja i wierzę, że jeśli wy wykonasz działanie, pomóż dwóm ludziom i naucz ich, jak oni mają zrobić to samo, a potem zrób to jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, a będziesz mógł powiedzieć tak samo. Dziękuję bardzo i do zobaczenia na szczycie.